Nazywam się Diego.
Jestem hardcorem.
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Dlaczego?
A co cię to obchodzi? Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by...
Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę. Kim jest Gomez?
Gomez,
Jak dostanę się do starego obozu?
podążaj tą ścieżką.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
Oby śniący wskazał ci właściwą drogę.
A ty dokąd się wybierasz? Na Wałbrzych!
Dobrze już, dobrze, jesteś lepszy ode mnie.
Hej, nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Za odpowiednią sumkę.
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
Czyli ile konkretnie?
Myślę, że przeliczenie tysiąca bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
Co?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie? Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się? Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo...
Chcesz, żebym go zabił, tak?
Tak?
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że...
Lubię placki.
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota. Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. Później czeka cię test zaufania.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz list. To bardzo ważny dokument. Zawiera sp...
sto procent imprezowych hitów.
Żaden problem.
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem. Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Czemu nie? Chodźmy.
Niektórzy tutaj mają mnie za jakiegoś wariata. Wiesz co? Wyświadczę ci przysługę. Wstawię się za tobą. Może wtedy zostaniesz przyjęty do obozu. W ten sposób moglibyśmy spotykać się codziennie. Jesteś dla mnie jak starszy brat. Nigdy nie miałem starszego brata. A ani nawet młodszego. Moi rodzice mnie nie kochali, ale to musiało być dla nich bardzo trudne. Teraz, gdy jesteśmy razem...
Spadaj.
Wiesz co? Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie. <laughs> Ale będzie fajnie.
Chyba cię pojebało.
Hej, stary, czemu mnie bijesz? Co ci takiego zrobiłem?
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Siema, Eniu.
Cześć, jestem... Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Mógłbyś coś dla mnie zrobić. Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze...
Tofi. Rodzynki?
Brzuszek.
Plecy. Jajka. Eee, mleko.
Chcesz, żebym się pożygał?
Ja tego nie trawię w ogóle.